Insportline Trampolina trzysta pięć centymetrów. Opis produktu. Trampolina o średnicy trzysta pięć centymetrów Insportline idealnie nadaje się do zabaw na świeżym powietrzu, przeznaczona do użytku zewnętrznego. Wykonana została z trwałych materiałów, co zapewnia najwyższą jakość i bezpieczeństwo podczas ćwiczeń. Parametry. Nośność sto dziesięć kilogramów. Średnica zewnętrzna trzysta pięć centymetrów. Wysokość siedemdziesiąt sześć centymetrów. Ilość sprężyn pięćdziesiąt cztery. Montaż szybki i prosty. Konstrukcja stalowa. Materiał odporny na promieniowanie U V. Spełnia normy N siedemdziesiąt jeden niemieckie testy T U V Nord i A S T M International.